Udało się, zakończyłem ostatnie sadzenie drzew. Teraz nadszedł czas, aby schować narzędzia, narzędzia ogrodowe, jak je schować na zimę, aby na wiosnę nie zardzewiały. Zanim schowamy te narzędzia, najpierw dobrze je oczyścimy. Najprościej jest użyć gąbki. Strona zielona, strona żółta, strona gąbki. Więc dobrze oczyścicie, aby usunąć jak najwięcej ziemi. Na ostrzu oraz na uchwycie nie powinno pozostać żadnej ziemi. Gdy już umyjesz swoją łopatę, zostawisz ją do wyschnięcia na słońcu. W tym celu powiesisz ją ostrzem do góry, a uchwytem w dół. Teraz, gdy twoja łopata jest sucha, użyjemy papieru ściernego, aby oczyścić to ostrze i usunąć całą rdzę. Ta rdza to małe plamki rdzy, które możemy napotkać. Dlaczego należy usunąć tę rdzę? Gdy przyjdzie czas na użycie łopaty w przyszłym roku lub tej zimy, istnieje ryzyko, że ziemia nadal będzie przylegać do ostrza, co jest uciążliwe. Więc w tym celu nie wahaj się używać papieru ściernego. Ale uwaga, nie byle jakiego papieru ściernego. Musisz użyć bardzo drobnego papieru ściernego. Jeśli użyjesz papieru ściernego o zbyt dużym ziarnie, możesz zarysować ostrze swojej łopaty. To samo dotyczy aerolopaty lub widły. Wiosną, gdy będziesz jej używać lub nawet tej zimy, gdy wbijesz tę łopatę, będą małe przyczepności i ziemia zawsze będzie się kleić do łopaty, szczególnie jeśli masz glebę gliniastą. Ponieważ masz papier ścierny, skorzystasz z niego, aby lekko przetrzeć uchwyt, po prostu aby usunąć drzazgi. Aby zapobiec powrotowi rdzy tej zimy, użyjesz oleju lnianego lub oleju rzepakowego, jeśli go masz, lub dlaczego nie, oleju arachidowego. Narzędziami, które mają duże znaczenie w ogrodzie, są siekiera lub nóż. Ostrza mogą zardzewieć, a w każdym razie rdzewieją. Zawsze będziesz mógł skorzystać z papieru ściernego, aby dobrze oczyścić to ostrze. Aby to zrobić, pocieraj, nie rysując ostrza, używając bardzo drobnego papieru ściernego. Gdy już użyjesz papieru ściernego, tak jak w przypadku innych narzędzi, nałóż olej lniany. Sekator również wymaga czyszczenia. Zawsze przy użyciu papieru ściernego należy usunąć tę ziemię, zanieczyszczenia, a następnie wyciągnąć sprężynę i nasmarować olejem lnianym. Istnieje sposób, aby sprężyna zawsze działała, a mianowicie należy przechowywać swój sekator z otwartym ostrzem, ale uwaga, jeśli ostrze jest otwarte, bardziej niebezpieczne w użyciu, trzymaj swój sekator poza zasięgiem dzieci. Wskazówka dotycząca przechowywania narzędzi ogrodniczych to słynna wskazówka wąż, który znajdziesz na wiosnę dobrze zwinięty, ale w momencie, gdy go znowu bierzesz, plącze się wszędzie, a nawet jest przyciśnięty, a jednak istnieje dość prosta sztuczka. Kiedy chcesz schować swój wąż, musisz go rozciągnąć na całą długość. Jeśli są jakieś zagięcia w wężu, oczywiście należy je naprawić, aby był jak najbardziej prosty. Nigdy nie zwijaj zagiętego węża, ponieważ w przyszłym lecie napotkasz wycieki.
Zamiast robić okrąg, zrobicie owal, rozpoczniecie od swojego węża, położycie podstawę węża stopą i będziecie go owijać. Będziecie robić rodzaj elips aż do końca. Gdy skończysz zwijać swój wąż, musisz położyć coś pod nim, ponieważ ważne jest, aby podczas przechowywania węża mogła pozostać w nim woda. A mróz to wróg numer jeden węży. Dlatego wąż musi być dobrze opróżniony. A gdy weźmiesz swój wąż, pociągniesz za niego i szybko zauważysz, że bardzo łatwo się rozłącza.